Cześć. Na pewno wielu z Was zastanawiało się kiedyś, skąd można pobrać gry bezpłatnie, pełne wersje. Jest taka jedna strona, do której muszą być dwa programy, aby móc pobierać. uTorrent i Deamon Tools. Będziecie mieli podane w opisie linki, aby móc je pobrać. Ta strona to thepiratebay.se. Musicie tak wpisać w przeglądarkę i wyskoczy Wam taka strona. Wpisujecie po prostu nazwę gry i bierzecie przeszukaj pirata. Naprawdę dużo gier, wszystkie pełne wersje, super strona, bardzo fajna. Jeżeli to Wam pomoże, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.